Dzień dobry, Gabriela Soboń, witam Państwa serdecznie. Poniedziałek, dwudziestego ósmego kwietnia, sto osiemnasty dzień roku. Słońce wzeszło o piątej jedenaście, zajdzie o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem. Dzień będzie trwał czternaście godzin czterdzieści sześć minut i jest krótszy od najdłuższego, tylko o dwie godziny i jedną minutę. Do końca astronomicznej wiosny pozostało pięćdziesiąt trzy dni. Imieniny dziś obchodzą Paweł, Waleria, Ludwik, Marek. Przysłowie na dziś. Jeśli w świętego Pawła śnieg albo deszcz pada, dobrych się urodzajów spodziewać wypada. dwudziestego ósmego kwietnia to Światowy Dzień Bezpieczeństwa i Ochrony Zdrowia w Pracy. Święto stanowi międzynarodową inicjatywę promującą bezpieczne, zdrowe i godne warunki pracy. W Polsce święto to ustanowione zostało uchwałą Sejmu dziewiątego lipca dwa tysiące trzeciego roku. W kalendarzu świąt nietypowych dziś przypada również Światowy Dzień Pamięci Ofiar Wypadków przy Pracy. Święto ma na celu zwrócenie uwagi na poprawę warunków bezpieczeństwa osób pracujących, a także upamiętnienie ludzi, którzy ponieśli śmierć, wykonując swoje obowiązki zawodowe. W popołudniu z Lokalną porozmawiamy o mocy ziół, jak je zbierać, jak stosować i jak przechowywać. Moim Państwa gościem będzie dyplomowana zielarka. Zapraszam. Dzisiaj nie pomyliłam daty.
Chyba nie.
Chyba nie, dwudziesty ósmy.